Beata Kozidrak na swoje konto na Instagramie wrzuciła niesamowity film, w którym udowadnia, że królowa jest tylko jedna. Jedna z najbardziej cenionych polskich wokalistek wydaje się uchylać nadgryzieniom zęba czasu, ponieważ dzięki stylizacji podziwiać możemy jej bajeczną figurę. Na nagraniu oprócz legendarny zobaczyć można także dużo młodszego, dobrze zbudowanego mężczyznę. Internauci są zachwyceni jej pomysłem. Beata Kozidrak ma wierne grono fanów. To jedna z nielicznych gwiazd, która pochwalić się może niesłabnącym uwielbieniem tłumu. Nagranie wrzucone właśnie do sieci, otrzymało wręcz lawinę pozytywnych komentarzy od zachwyconych obserwatorów. Faktycznie trzeba przyznać, że jest niesamowite. Beata Kozidrak udowadnia, że jest królową polskiej muzyki. Beata Kozidrak umiejętnie korzysta z mediów społecznościowych i pozostaje w stałym kontakcie ze swoimi fanami. Wszyscy zachwycają się jej poczuciem humoru, dystansem do samej siebie oraz nieziemską figurą. Te wszystkie elementy znaleźć można w jej nagraniu powstałym w ramach popularnej akcji Hot szesnaście Challenge dwa. W akcji zapoczątkowanej przez polskich raperów udział wzięli już między innymi czy sam prezydent Andrzej Duda. Beata Kozidrak w swoim wideo postawiła poprzeczkę naprawdę wysoko, w jej krótkim utworze usłyszeć możemy wiele aluzji do hitowych piosenek czy polityków. Niemałe poruszenie wzbudził także towarzyszący wokalistce młody mężczyzna, zarapowała i znów podbiła serca na nagraniu. Beata Kozidrak wygina się w kusych szortach eksponujących jej niezwykle zgrabne nogi. Królewski charakter podkreśla usługujący jej mężczyzna, który między innymi robiąc pompki, pełni rolę stolika na owoce dla diwy. Oglądając tę scenę przecieramy oczy ze zdumienia, przywodzi to na myśl niewolników usługujących swoim panom.
Internauci są zachwyceni tak zwaną szesnastką artystki, wielu zwraca także uwagę na to, jak genialna jest ona w samym wydźwięku. Pada wiele znaczących słów, Beata Kozidrak nie boi się wbić szpilkę na przykład Jarosławowi Gowinowi. Stoi na stacji lokomotywa, będzie nabijać chłopcom aktywa. Uff, jak gorąco, patrz na to, stary wjeżdża na koniu Gowin wspaniały, a za nim biegnie chłopiec zdyszany, tak walczył z ostrym cieniem zawzięcie, rapuje królowa polskiej muzyki. dwa. To pokaz ogromnego dystansu do siebie, zwierciadło, powiedz mi, kto tutaj sterem, kto umie dzisiaj prowadzić z głową, każdy chce rządzić nam po swojemu na bezkrólewiu. Będę królową. Ja, dom z marmuru. Nic mnie nie wzruszy, może utonę w długach po uszy, lecz blond królowej cowit nie ruszy, kontynuuje muzyczne podsumowanie obecnej sytuacji Beata Kozidrak. Jej wykonanie podbija serca zachwyconych internautów. Źródło: Onet.